Witamy na kanale Sezon na Planszówki. Z tej strony Grzesiek i Ewa.
Od lipca aż do listopada będziemy razem z Wami zajmować się tymi oto grami planszowymi.
Sezon na Planszówki to inicjatywa realizowana przez Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju i Promocji Wsi Warzyce w ramach projektu Podkarpackie Inicjatywy Lokalne 2020, dofinansowanego ze środków programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich. Celem naszej inicjatywy jest promocja gier planszowych jako alternatywy spędzania wolnego czasu dla dzieci i młodzieży. W ramach tej dotacji zakupione zostały gry planszowe, których opisy zobaczycie na tym kanale.
Chcieliśmy się spotykać z Wami tak jak w roku ubiegłym, na eventach wspólnie grać i poznawać nowe tytuły. Jednak obecna sytuacja zamknęła nas w domach i nie możemy organizować dużych spotkań.
Ale nie zamierzamy się poddawać i wytłumaczymy Wam zasady i nauczymy grać zdalnie. Tak więc będziecie doskonale wiedzieć, w jakie gry będziecie mogli z nami grać, gdy sytuacja na to pozwoli.
Oprócz samych gier planszowych pojawią się również gry podwórkowe, w tym także zapomniane jak gra w gumę czy w klasy.
Będą również gry fabularne, szczególnie gry dla dzieci, które zyskują coraz większą grupę zwolenników. W te gry przedstawimy Wam, w jaki sposób się w niej gra, jakie mamy tytuły dostępne na rynku i może spróbujemy nawet w nie zagrać.
Oczywiście nie jesteśmy tylko we dwoje. Razem z nami jest cały sztab pozytywnie zakręconych ludzi, którzy pomogą nam przebrnąć przez stosy instrukcji, żetonów, kart, plansz i kostek.
A oto oni! Być może już w tym tygodniu na kanale znajdziecie opis wspaniałej fińskiej gry Mölkky. Już teraz ją polecamy. Subskrybujcie nasz kanał, żeby nic Wam nie uciekło.
Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!
Pa!